Dieta ketogeniczna w teorii wygląda pięknie, ale jak jest z tym na co dzień? No właśnie. Ten odcinek będzie dla osób, którzy już wiedzą, czym jest dieta ketogeniczna, być może mają za sobą już pierwsze kroki i chcieliby wiedzieć, jak wygląda życie codzienne poza takim laboratorium, odnosząc się do kwestii rutyny dnia, co jeść, co kupować, co suplementować, a też być może jak wyglądają kwestie wyjazdów, restauracji, czy takich rzeczy typowych na święta, kiedy to wujek każe nam jeść pierogi, ewentualnie napić się nalewki. Pierwszą rzeczą niech będą zakupy. I mam tutaj wrażenie, że zakupy na diecie ketogenicznej są zdecydowanie bardziej przemyślane niż jak robiłem zakupy na zwykłej diecie węglowej. Po pierwsze, eliminuję tutaj takie rzeczy, na które mam ochotę w danej chwili, tak? Czyli nie kupuję żadnych chipsów, ani żadnej przetworzonej żywności pod naciskiem chwili, korzystając z faktu, że jestem w tej chwili głodny. W praktyce odnosi się do tego, że jak kiedyś kupowałem 20-30 produktów w takim koszyku, no to teraz zostaje 10 i to są w większości produkty ketogeniczne typu jajka, typu kabanosy, tylko też uważam, żeby one to były kabanosy dobrej jakości, typu mięso, ewentualnie typu warzywa, śmietana, najlepiej 30, 36, czasami borówki, sery typu camembert, sery pleśniowe, czasami jakieś migdały i to w zasadzie wszystko. I tutaj może jeszcze dodam o takim drugim filarze keto, bo pierwszy filar to wiadomo, zachowanie jedzenia odpowiednich produktów, odpowiedniego makra, czyli że energię czerpiemy głównie z tłuszczy, ale drugim filarem jest to, że kupujemy tylko i wyłącznie żywność, która jest zdrowa, która nie jest wysoko przetworzona i która faktycznie dostarcza nam składników odżywczych. Czyli z takich nieoczywistych rzeczy na pewno omijamy rzeczy typu oleje, oleje słonecznikowe, oleje rzepakowe. To są wysoko rafinowane produkty, które nie są w żaden sposób dobre. Na pewno omijamy wszelkie margaryny i omijamy też takie rzeczy jak energetyki, nawet te 0% cukru, napoje typu Sprite, Cole, Pepsi, nawet te zero, bo to są wysoko przetworzone produkty, które z keto nie mają zbyt wiele wspólnego. Tak samo jeżeli chodzi o wszelkie keto batoniki, które najczęściej z keto nie mają naprawdę nic wspólnego. Parówki zrobione z momu. Jest trochę tego typu produktów, może kiedyś to jest nawet temat na oddzielny odcinek, co udaje keto, a co keto nie jest. W każdym razie pamiętaj jedno, no keto, drugi filar keto polega na tym, że żywność, którą kupujemy, to ma być prawdziwa, nieprzetworzona żywność, nieprzetworzone i prawdziwe jedzenie. No fakt faktem, najlepiej, żeby to nie zawsze była Biedronka, ale były to produkty, które pochodzą na przykład od rolnika. Ja dużą ilość takich produktów kupuję na giełdzie towarowo-rolnej. Tam też mam na przykład swoich dostawców mięsa, które naprawdę mięso sprzedają zdecydowanie lepszej jakości niż jesteśmy w stanie dostać w takich dyskontach. Więc taka keto to po pierwsze to jest prostota, po drugie kupujemy naprawdę prawdziwe jedzenie, po trzecie zwykle bierzemy to od takich zaufanych dostawców. Jeżeli chodzi o takie gotowanie w domu, no to zwykle naprawdę ostatnio uskuteczniam, że robię to bez jakiejś tam zbędnej filozofii. Typowo produkty bardzo proste, typu jajko i bekon, czasami ewentualnie robię jakieś mięso pieczone, czasami robię te mięso smażone, czasami robię gulasze. Czasami jem po prostu zwykłą wędlinę bez jakiegoś tam specjalnego przygotowania, tylko żeby też to była wędlina, nie produkty wędlinopodobne, a na przykład wędlina od sprawdzonego dostawcy. I to właściwie tyle, jeżeli chodzi o gotowanie w takim domu. I tutaj warto dodać w sumie, że jeżeli chodziło o diety węglowe, to ja miałem bardzo często coś takiego, że po prostu na drugi, trzeci dzień już miałem dość, jeżeli ta potrawa była dokładnie taka sama. Tutaj, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną, nie mam dość. I to jest o tyle fajne, że ta dieta jest dla mnie bardzo powtarzalna. Jestem w stanie taki gulasz jeść na przykład przez cały tydzień i nie stanowi jakiegoś to dyskomfortu, tak jak w przypadku diet węglowych. I kiedyś powiem wam, że faktycznie jeżeli chodzi o te diety, to dużo kombinowałem. Próbowałem robić takie rzeczy jak na przykład chleb ketogeniczny. Na początku też potrzebowałem takiego chleba, było mi bez niego bardzo ciężko, więc odnalazłem załóżmy taką piekarnię, która piecze faktycznie chleb ketogeniczny, ale to nie był taki chleb, który miał 20 gramów węgla i był tylko lekko zmodyfikowany względem takiego normalnego chleba. To był po prostu chleb no, pieczony na innych rodzajach mąki, ewentualnie chleb, który był już z tego co kojarzę, to z jakiegoś nabiału robiony, coś w tym stylu, i on faktycznie miał 1,6 do 2 gramów węgla na 100 gram. Można próbować piec takie chleby, można próbować piec serniki, można nawet próbować piec ciasta. Można kombinować, o ile komuś się chce, mi już się z czasem, prawdę mówiąc, kombinować nie chce, ale na początku jak najbardziej.
Taka praca i rytm dnia. I tutaj zależy, na jakim etapie takiej diety ketogenicznej jestem. Jeżeli chodzi o teraz, to teraz zwykle ja preferuję w ogóle posty przerywane, a nawet najczęściej ja jestem w stylu OMAD, czyli jem praktycznie tylko i wyłącznie raz dziennie. Głównie to, co przygotuję wcześniej, czyli głównie to jest gulasz. Gulasz z mięsa, najczęściej to jest teraz wołowina. Plus do tego jeszcze jakieś tam warzywka, plus do tego jeszcze czasami dodaję, załóżmy, pomidorów, żeby zrobić gulasz w takim sosie pomidorowym. I to właściwie jest <laughs> większość tego, co ja teraz jem. Ewentualnie jeszcze czasami robię na przykład omlet z 5 jaj i dodam jakiegoś boczku. I ja w tej chwili głównie jestem na redukcji, więc ja nie jem tego 2 i 2,5 tysięcy kalorii, ja zwykle jem około 1000, 1200 kalorii na dzień. No ale na początku, kiedy jeszcze byłem na, że tak powiem, normalniejszym trybie jedzenia, to zwykle omijałem takie śniadanie. Po prostu z rana nie było czasu i tak koło 12 do 14 zjadałem takie śniadanie, które zwykle obejmowało jajka, jajecznicę ewentualnie. W międzyczasie na przykład potrafiłem zjeść jakąś wędlinę, jakiegoś kabanosa, oczywiście dobrej jakości, a potem jakiś kawałek mięsa, czy to mięso pieczone, czy to właśnie mięso jakieś tam podsmażane, czy to jakiś gulasz. I to robiłem w takim okienku, wtedy zwykle 8-godzinnym, starając się, żeby raczej ostatni posiłek był koło godziny 20. Bo jednak organizm lepiej działa, jeżeli faktycznie damy mu odpocząć, damy mu ten post i nie będziemy tak tuż przed snem jeść. Jeżeli chodzi o taką rodzinę i otoczenie, to w sumie w rodzinie mam wsparcie. Moja większa część mojej takiej bliskiej rodziny też jest na LCHF, ewentualnie na karniworze. Więc pod tym względem nie muszę się naprawdę rodzinie tłumaczyć. Więc można powiedzieć, że nie znam tego problemu z tłumaczeniem się rodzinie. Owszem, jeżeli chodzi o żonę, żona nie jest na żadnym keto. Żona lubi na przykład zjeść sobie taką bułeczkę. No ale cóż, trudno, no. I jej też nie odpowiadają najczęściej moje gulasze. No ewentualnie dogotuję sobie sam tam ziemniaczków, no ale no niestety, no wtedy z żoną gotujemy oddzielnie. A tym bardziej z otoczeniem nie mam żadnych kłopotów, no bo jakoś tak nie widzę, żebym ja musiał się komukolwiek tłumaczyć, dlaczego jem jak jem. A poza tym, jak mówię, że jestem na keto, to ostatnio najczęściej bardzo dużo osób rozumie, co to jest i praktycznie nikomu nie muszę tłumaczyć.
Następnie kwestia suplementacji, nawodnienia. Jeżeli chodzi o nawodnienie, to tak zdrowy człowiek powinien nawadniać się w wysokości 35 ml wody na każdy kilogram masy ciała. U mnie to wychodzi trochę mniej, bo ja tak piję 3-3,5 litra wody. I jeszcze istotne tutaj są na diecie ketogenicznej elektrolity. Elektrolity przygotowujemy sami. No, bierzemy taką 1,5 litrową butelkę wody, dodajemy do tego łyżeczkę w sumie, soli kłodzkiej. Bo sól kłodzka jest na przykład taką optymalną solą, ma jeszcze tam inne mikroelementy. I jeżeli ktoś nie lubi takiego słonego posmaku, to można dodać trochę soku z cytryny. Wtedy nie będziemy czuli po prostu soli. Suplementacja, na pewno witamina D3, praktycznie u każdego, 90% społeczeństwa ma niedobór. Jeżeli chodzi o ludzi otyłych, to jeżeli nie suplementują, to praktycznie każdy będzie miał niedobór. I tutaj ja polecam 20-30 tysięcy UI dziennie. Ja sam potrafię suplementować do 50 tysięcy UI dziennie. Tam dawki typu 2-4 tysiące UI to są śmieszne dawki. Ewentualnie, jeżeli mi nie wierzysz i chcesz sam zobaczyć, to zdrowo by było, żebyś zrobił sobie właśnie takie wyniki na zawartość witaminy D3. Większość osób ma tam, załóżmy, w granicach 16-30, a ja polecałbym, żebyś miał w granicach 60-90. I zdrowy 8-godzinny sen też jest podstawą dobrego samopoczucia niemal na każdej diecie. A jeżeli chodzi o pozostałe suplementy, to magnez, potas i właśnie wspomniane elektrolity. A teraz opowiem o innych, ciekawych, być może codziennych, być może trochę mniej codziennych sytuacjach niż taka rutyna każdego dnia. Mianowicie zaczniemy tutaj od restauracji. I ja nie mam dobrych doświadczeń, jeżeli chodzi o restaurację. Powiem wprost. Nawet jeżeli myślisz, że restauracja jest keto-friendly, to prawdopodobnie tylko tak myślisz. Miałem kiedyś taką listę restauracji, w których uważam, że mogę jeść. Aż zrobiłem sobie taki pewien test. Miałem po prostu tutaj na ramię przyczepiony glukometr, który badał na bieżąco mój poziom glukozy we krwi. Jeżeli ja jedzenie sobie przygotowywałem w domu, robiłem sobie w domu, no to ten poziom glukozy jest strasznie stabilny na keto. On tam różni się niezależnie od tego, czy jesz, czy jesteś po jedzeniu, czy przed jedzeniem. Góra 5, 10 jednostek.
A jeżeli chodzi o restauracje, to większość restauracji, nawet tych keto-friendly, niestety one wybijały ten poziom glukozy bardzo do góry, 20-30 jednostek. W każdej, niezależnie od tego jaka to była restauracja, miałem taki skok. Więc po prostu w restauracjach nie masz pojęcia, co jesz, nie masz pojęcia, czy do tej marcheweczki nie dodano tam po prostu cukru, bo z cukrem wiadomo, że wszystko jest lepsze. Nie wiesz, z czego składają się te sosy, marynaty, panierki, jakich użyto przypraw. Czy robiono to na oleju rzepakowym, słonecznikowym, którego należy unikać. Wniosek jest prosty. Chcesz mieć pewność? Musisz niestety gotować sam. Jeżeli chodzi o restaurację, to co najwyżej taka jajeczniczka. Podejrzewam, że jajeczniczka to jednak byłaby ok. Ewentualnie takie danie typu tatar. Bo w tatarze też za bardzo chyba nie powinno się dodawać cukru, prawda? Ewentualnie inna porada. Zamawiaj coś prostego, najprostsze rzeczy, mięso, jajka, warzywa. Im mniej składników, tym mniejsze ryzyko niespodzianek. Ale ja, niestety, restauracji unikam. Jeżeli chodzi o wyjazdy, no to najprościej byłoby zadać sobie pytanie, a czy ja w ogóle muszę jeść? Może to jest akurat idealny czas na post. Kiedyś bym traktował to troszeczkę jak taką panikę, że nie będę miał tam jedzenia keto. Dziś traktuję to trochę jak szansę, żeby dać organizmowi odpocząć i przejść w tym momencie na taką głodówkę. Ewentualnie możemy też zabrać w trasę takie rzeczy jak na przykład kabanosy stuprocentowe, jakąś wędlinkę, orzechy, jaja na twardo. Zrobić sobie jakieś wekowane mięso, też nie jest to duży problem. Na keto nie musisz mieć żadnej lodówki, nie musisz mieć aż tylu przekąsek. Tylko nie zapomnij zabrać ze sobą zdrowego rozsądku. Święta! I tutaj święta moim zdaniem też nie są zbyt trudne. W sensie jesteśmy dorosłymi ludźmi, tak? I sami decydujemy o to, czy jemy, czy wychodzimy z tej ketozy. Bo może <laughs> jak chcesz na przykład, no to możesz sobie zjeść te pierożki, ale miej świadomość, że na przykład z tej ketozy wtedy wyjdziesz. I to jest twoja świadoma decyzja. Jeżeli nie, no to wiadomo, wiesz dokładnie, jakie produkty są ketogeniczne i możesz jeść, starać się jeść te produkty ketogeniczne, ewentualnie zapytać babci, cioci, czy faktycznie nie był tam dodawany żaden cukier. Oczywiście rzeczy typu mięso, ryby, jaja to są produkty bezpieczne. Unikać sosów, tego typu rzeczy.
makowców, nalewek. Jeżeli już, to ograniczamy się wtedy do czystego alkoholu, jeżeli już chcemy wypić, bo wiadomo, że od święta to każdy czasami chce, ewentualnie wino wytrawne i to wszystko. Decyzja jest twoja. Czy będziesz w ketozie, czy nie. No nikt tego za ciebie nie zrobi. Czasami też możemy doświadczać tak zwanej presji społeczeństwa. Niektórzy ludzie będą komentować, martwić się, ewentualnie dopytywać. Jak możemy sobie z tym radzić? Prosty sposób. Możemy traktować to z żartem, traktować to z dystansem. Na pewno nie ma sensu tłumaczenie każdemu, tylko i wyłącznie tym ludziom, którzy chcą słuchać i są faktycznie tym zainteresowani. Najważniejsze jest, że nie musisz nic nikomu udowadniać. Twoje wyniki i samopoczucie mówią tutaj same za siebie. Przejdźmy teraz do takiego podsumowania. Keto przede wszystkim są to zdrowe produkty, prawdziwe, nieprzetworzone jedzenie, które najlepiej kupować od lokalnych dostawców. I dominują tutaj takie rzeczy jak mięso, jajka, dobrej jakości warzywa i niesłodzony nabiał. I możemy żywić się naprawdę jak najprościej, wędliną, jajecznicą, gulaszem. Nie musimy tutaj stosować dziesiątek tysięcy udziwnień. Nie musimy każdego dnia myśleć o tym, jakie danie teraz po prostu wyprodukujemy, jakie danie dzisiaj zrobimy. To może być naprawdę bardzo, bardzo prosta dieta, ale jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej może się też kulinarnie wykazać. Jeżeli chodzi o rodzinę i otoczenie, jakoś specjalnie nie musimy się tłumaczyć, nasze wyniki mówią same za siebie. Restauracje raczej z reguły omijamy. Wyjazdy mogą być idealnym pomysłem na zrobienie sobie postu, ewentualnie zabraniem ze sobą faktycznie jakiegoś zdrowego jedzenia. I na koniec taka jedna ważna moja uwaga. Pamiętaj, że keto w praktyce nie jest żadną religią. Keto jest takim narzędziem. W codziennym życiu nie chodzi o perfekcję, tylko o taką świadomość, co działa na ciebie dobrze, a co niekoniecznie. Jeśli się potkniesz, jeżeli zjesz pieroga, jeżeli napijesz się nawet tej nalewki w święta, trudno, zdarza się, to życie, tak? Nikt w życiu nie jest perfekcyjny. Spokojnie potem musisz się otrzepać z tego i wracać, albo nawet nie otrzepywać się, po prostu stwierdzić, no zdarzyło się, trudno. Wracamy dalej na keto i tyle. Świat się przecież nie skończy. A ile razy upadniemy, to też inna kwestia. Ale jeżeli rozumiesz, co dla ciebie dobre, to już tak naprawdę wygrałeś. Trzymaj się, cześć!